Adrian pojechał na te jakieś kurwa gale wspierać yy, porzucki, no to Monia całą, całą noc ze mną siedziała na telefonie. Teraz yy, z jednym i z drugim w sumie siedzi. Też od kilku dni, więc Monia, złota kobieta. Czemu beka z Magikali? Co się tam dzieje? Co się tam dzieje? Dobra, czy my idziemy się malować wspólnie? Chcecie na live'ie malowanie? Później będę na suszi włosy. Tak, chcecie? No to super. Policja przyjechała do Magikali? Co się tam dzieje? Matko boska. Kiedy do domku? Prawdopodobnie jutro. No zobaczymy. Ale mi się dobrze leży. Boże, Monia ma tak fajne to łóżko. Jeszcze jak Paulinka też wspiera Adiego, wiem, bo do niej napisałam, <laughs> żeby właśnie to zrobiła. Bo wiem, że tylko z nią by normalnie pogadał. Z wiadomych przyczyn. Kici, kici, chodź. Zresztą mówiła mi, że to on wypisywał do niej, żeby połączyła się z nim na live, błagał ją wręcz, żeby się z nim połączyła na live, bo no wiadomo, bo co, bo lepsze zasięgi będą. Oj Boże, Boże, Boże. No, wysłała mi screena właśnie, jak ją od rana prosił wczoraj, to było wczoraj, co były takie live'y pojebane, żeby się z nim połączyła, bo... No, żeby się z nim połączyła, no już nie będę więcej gadać. Ja nie jadę po nim. Mówię tylko po prostu, że ją prosił, żeby się połączyła z nim. Może też przy tym, żeby mnie wkurzyć, ale serio, już mnie nic nie ruszy. Już naprawdę, już za dużo wszystkiego, żeby mnie coś ruszyło jeszcze. Dokładnie, dokładnie. Nie, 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 naprawdę. Jak chce mnie tym złamać, to nie, nie uda się, bo już... No. Ale dobra, no nie, nie ten, nie śmiejmy się z niczego, nie, nie komentujmy. Każdy tam ma jakieś swoje gorsze, lepsze chwile, a ja teraz idę, słuchajcie, się pomalować i wezmę Tak, ja mówiłam, że kwiaty na Dzień Kobiet to były od niego. Przysłał kwiat, y, pocztą kwiatową. Miłe to było bardzo oczywiście, ale... Ale widzicie, co się wyprawia. Dobra. Idziemy się malować. Wezmę was ze sobą, tylko poczekajcie, ubiorę bluzę. Mam tylko Moni bluzę, no ale muszę, żeby mi nie zablokowali, wiecie, bo jestem w piżamie. Poczekajcie, to już ubiorę bluzę i się odwrócę tutaj do was. Ale Moni bluza pachnie, o matko, jakie ona ma zapachy. No. Dobra. I już idę do was. Między nami. Tylko czekajcie, chyba zaświecę światło, bo tutaj światło jest takie średnie. Dobra. Powiedzcie mi, czy będzie mnie dobrze słychać teraz? Bo mój telefon stoi na głośniku. Dobra. I tak, ubieram opaskę, bo ja mam mokrutkie włosy. Wysuszę zaraz włoski, ale najpierw się pomaluję, bo jak wysuszę, to już nie będę dawać opaski, bo zawsze mi się robią odgnioty. A jak nie dam opaski, to mi wszystko będzie leciało na twarz, także już zróbmy to tak. A, pryskam się tonikiem takim oczyszczającym. Już mi się kończy, także go chcę wykończyć i wyrzucić, żeby nie targać z powrotem do domu. Jesteś mądrą kobietą, wiesz, że bycie z nim w związku by cię zniszczyło, zasługujesz na kogoś lepszego teraz. E, nie szukam nikogo i nie, nie myślę nawet o takich rzeczach, ale wiem, że ta relacja, gdyby była ciągnięta dalej, to, to by było bardzo, bardzo źle. Zbyt dużo rzeczy się wydarzyło i wiem, że działoby się jeszcze, bo to była dziwna relacja. Więc tak, dla swojego zdrowia psychicznego nie ma sensu tego ponawiać. Dobra, i teraz tak, robimy sobie brewki. Dokładnie. Nicza, hejka, siema. Nie, nie chcę mi się żadnych słów blokować, już piszcie, co tam chcecie. Ja po prostu odpowiadam na to, co, co jest okej. O Jezus, ale brwi mam niepogarniane, no ale dobra.
Jezu, ale mam cerę potem. Tutaj nie widać, bo troszkę dałam, przyznam się, wygładzenia. Także tutaj nie widać, ja wam zaraz... Co tak szumi? Tutaj kaloryfer szumi u Moni, tak? Bardzo to słychać? W ogóle dobrze mnie słychać, bo mój telefon jest na głośniku. Stoi na głośniku, więc nie wiem, czy nie zakłóca coś tu. Dobra. Jest okej, no to super. No to dobra, no to najważniejsze. Nic nie muszę tu kombinować. Czy mam prawko? Mam prawko. Od osiemnastki, Jezu, kawał czasu już. Jakiś błyskawiczny cel mam. Uwaga, zaczynamy. Patka, Paulina i zaraz będzie cel. Zaraz będzie cel. Słuchajcie, zaraz będzie cel, albo już jest. Czekajcie, ile jest? Patka nawet osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, o matko boska. Jest cel? No nie, no to jest po prostu coś pięknego. Wy jesteście niesamowici. Dobra, ustawiamy inny, bo to nawet, to nawet nie wiem kiedy. Nawet nie wiem kiedy to w ogóle poszło. Jaki sobie teraz ustawiamy, kochani? Jakieś serca na dłoni, właśnie, może serca na dłoni, bo to są dzisiaj potrzebne te serduszka na dłoni, także przypinam cel dla nas. Dobra, <laughs> dziękuję wam, kochani jesteście. Jaką odżywkę do włosów mam z Only Bio? Ostatnio sobie kupiłam cały zestaw z Only Bio. Dziękuję. Także mam tego dużo. No i spoko, spoko są te produkty z Only Bio, tym bardziej, że są w Rossmannie, więc daleko nie trzeba. Dziękuję, Patka! Wow! Dziękuję bardzo, Patka! <laughs> Trzymaj się, kochana. No, dziękuję. <laughs> Patty! Jak tam cios? Nie wiem, mam nadzieję, że już dobrze, że już trzeźwo. No. Nie wiem, nie mam kontaktu. Hejka, hejka. Monia, dzięki za serducho. Zbieramy serca na dłoni dzisiaj. Jesteś bardzo mądry. Każdy ma jakieś tam swoje odklejki też, ja też mam, wiadomo.
Co to za Ania? A wiecie, że kurde, nawet nie będę mówić, bo i tak później będzie, że, że kłamie i tak dalej, więc mi się nawet nie chce. Zawsze tak jest później uciszanie takich rzeczy, więc możecie się jedynie domyśleć. Żeby nie było, że ja coś pierdolę. Mam migrenę, no. Zawsze jak się zdenerwuję, to mam migreny później na drugi dzień. Albo nawet i w ten sam dzień, jak są duże nerwy. Słyszeli, że Porzuckowa ma tam lecieć? Słyszałam, niech leci, niech wspiera. On ją niby wspierał, więc teraz ona niego wspiera. Ja sama ją o to poprosiłam, tak szczerze do niej napisałam. Wysłała mi screena, że on ją błagał, żeby się połączyli na live'ie. No bo wiadomo, po pierwsze zasięgi lepsze, <laughs> po drugie e, chyba chciał mnie zdenerwować, więc, więc tam się połączyła. Mówił, że jej kupi bilety, więc no, więc spoko. Nie wiem, czy ma mi to ruszyć, czy co mi to ma. Nie daj się zmanipulować. Nie dam, nie dam, nie dam. Już zbyt dużo nerwów mnie to wszystko kosztowało. Wczoraj, tylko jak usłyszałam pewną rzecz, to, to jeszcze tak naprawdę zdołowałam się, trochę wybuchłam, ale to... Ale już przeszło, już się uspokoiłam. I co? Mamy nowy tydzień, nowe emocje, nowa energia, także nie ma sensu sobie tam gdzieś tego psuć. Pasuje, żebym poszła namoczyć gąbeczkę. Poczekajcie sekundkę. Sekundkę. Jestem. Tutaj w tym pokoju śpi Monika. Tu w tym pokoju śpi Monika, ja obok. Jak była tutaj jeszcze nasza jedna koleżanka Sylwia, to Sylwia spała tam obok, a tutaj ja z Moniką. <laughs> Wiesz, co jest obrzydliwe? Co? <laughs> Coś we mnie? Dobra, ja wyłączam wam wygładzenie, bo wam powiedziałam, że, że wam pokażę, jaka jest moja cera po tym weekendzie. W ogóle poznałam kogoś, to jest Moniki e, znajomy, który robi zabiegi. Kremu nie dajesz? Właśnie nie mam, a nie chcę Monice przeszkadzać. <laughs> Kremu. Um, co miałam mówić? A, poznałam Moniki kolegę, który robi fajne zabiegi yy, i usuwa właśnie blizny potrądzikowe, także zaprosił mnie też na taki zabieg. Przyjadę yy, chyba za dwa tygodnie, to, to mi zrobi. <laughs> Może wam nagram nawet, jak to wygląda. Nie, już nie daję wygładzenia, po prostu jak leżałam, to Co to za fluid? Jest to e, Wibo i to jest właśnie, Bonia ma tu, to jest zamiennik tego z Yves Saint Laurent. Zobaczcie. <laughs> Po co moczysz gąbkę? Żeby ona tak nie piła podkładu, wiecie? Co powiesz o swoim byłym, jak płaczę? Słuchajcie, nie będę mówić nic złego. Jest mi szkoda go z tego względu, że no ma potężny problem tam z, z uzależnieniem i mam nadzieję, że w końcu to dostrzeże, może już dostrzegł po tym wszystkim i coś z tym zrobi, bo ja już próbowałam coś z tym zrobić od roku, pomóc, ale nie można nic na siłę, jak ktoś sam nie chce, to, to się nic nie da. Ale ja już po prostu nie chcę w tym uczestniczyć, bo też mnie to bardzo dużo nerwów kosztowało, więc po prostu no nie mogę, nie mogę myśląc też o sobie na takie sobie coś pozwolić. Wiecie, o co chodzi? Czoła nie malujesz? Maluję, maluję. I teraz podrywasz Denisa, żadnego Denisa nie podrywam. Wstawił w ogóle starego screena, gdzie mam jeszcze stare, stare profilowe. I szczerze, ten screen, wiecie z kiedy jest? Jak Adrian pojechał na tą galę z porzuckowymi, gdzie kłamał mnie, że śpi, a stał w narożniku Pauliny, byłam zdenerwowana. I mówię, ciekawe jakby ci było miło, jakbym ja rozmawiała z jakimś twoim przeciwnikiem byłym. I zaobserwowałam Denisa. No nie wiem, no możecie uznać, że to pojebane, śmieszne, żałosne. Nie wiem, no uznajcie co chcecie, nie wiem. Ja czasu nie cofnę i, i uważam, że nic złego tym nie zrobiłam. Po tym jak on pojechał tam do Pauliny. Więc jak chodził z nią do galerii, chodził z nią gdzieś niby na kebaba tego, no myślę, że ja nic złego tym nie zrobiłam. Myślałam, że to wtedy e, wstawi Denis, <laughs> ale wstawił to teraz, no wykorzystał sytuację, żeby dojebać, że tak powiem, jeszcze do pieca. No trudno, życie. Czy jesteś pokłócona z Pauliną? E, słuchajcie, ja wtedy byłam zła, ale nie byłam zła nawet na Paulinę czy na tą Karolinę, bo Karolina w sumie z Grześkiem to nie. E, tylko byłam zła na Adriana, bo okłamał mnie, że jest w hotelu, a pojechał tam na tą galę. E, no co, no Paulina mogła myśleć, że ja z nim nie jestem, więc co miałam tam do niej gadać? Teraz wysłała mi screena, że Adrian prosił, żeby się z nim połączyła na live'ie, więc spoko się zachowała. No wiecie. A ja też jej odpowiedziałam, że jeżeli właśnie z tobą ma kontakt, rozmawia, to, to pogadaj z nim, żeby troszkę się uspokoił. Jeżeli masz na niego wpływ, to, to będę wdzięczna po prostu. No i tyle, no. Tak z troski.
Tak, on prosił, żeby połączyli się. Ale dobra, no i gadajmy już o tym. On dużo rzeczy gadał pod wpływem. Więc no nie wiem, nie, nie mam zamiaru się tłumaczyć, ja nic na sumieniu nie mam. Jak chcecie, to wierzcie pijanemu i tak dalej człowiekowi. Nie chcę mi się nawet tego tłumaczyć. Różne rzeczy <laughs> mówił. Dziwne. Oj Boże. Nawet mi się nie chce tego komentować, bo szczerze. Czy dasz do screena... Aha, podkładzik, pewnie. Popraw brew, a co mam? No nie, w ogóle te brwi moje to jest katastrofa. Ja muszę sobie je... Jak przyjadę do domu, bo tutaj nie mam penseta ani nic, to muszę sobie to poogarniać wszystko. Mówił, że go zdradziłaś. Wiele rzeczy mówił, niestworzonych, ale wiem, że to pod wpływem, więc już nawet mi się nie chce tego komentować. Jak chcecie, to wierzcie mu pijanemu i tak dalej. Mi się nie chce tego tłumaczyć. Dziękuję bardzo za kawki. Dzisiaj zbieramy serca na dłoni. Jako takie wsparcie. Hej, Kasiula. No nie wiem, no... A, dobra. Między nami... Jaki odcień? Jest to odcień zero pięć Golden. Dokładnie, mi się, ale mi się nawet nie chce, szczerze mi się nawet nie chce tłumaczyć słów pijanego gościa. Bo po co? Co to ma za sens? Ania, dziękuję! Tak, moja mama do niego dzwoniła, no. No bo też się martwiła, no jest normalne. Czemu zerwaliście? Wiecie co, tak naprawdę nigdy nie było słowa, że zrywamy ze sobą, po prostu po tej gali wtedy, gdzie był u Pauliny yy, i okłamał, że jest w hotelu, która to było chyba w styczniu. Po prostu dużo się wydarzyło, odcięliśmy się od siebie. Yy, ja pojechałam do siebie, do domu rodzinnego, on został tutaj u mamy. No i w sumie tak to się jakoś każdy poszedł w swoją stronę. Ja się zajęłam sobą, on treningami i tak dalej, więc tak wyszło. I ja siedziałam cały czas w domu, nie wychodziłam z domu, bo też no, nie było mi za fajnie, przykro mi było. On sobie tam w góry kilka razy, on sobie tam do kolegów pił i tak dalej. Później do Gliwic gdzieś tam jeździł, teraz poleciał na Maltę, a ja pierwszy raz wyszłam do Moni, no po tylu miesiącach, no bo ile mogę siedzieć w domu? I nagle jest, wow, Sandra wyszła, jak tak mogła? <laughs> No więc, więc wiecie, no ja nie mam nic na sumieniu. Nic nie zrobiłam. Złego, złego tym, że wyszłam sobie do Moni. Normalne.
Pokaż korektor. Jest to korektor Maybelline. I już jest zdrajczyni, dokładnie, bo przyjechałam do Moni. No widzicie, no tak to wygląda. Także mi się nawet nie chce tym martwić. No. Dobra, i to jest to. Mamy podkładzik, mamy korektor. Nawet już te worki mi e, przykryło, także super. Naprawdę ten podkład jest przefajny. On jest zamiennikiem, pozwolę sobie, bo tu Monia ma, e, tego z Yves Saint Laurent. Naprawdę, on jest bardzo dobry, miałam go kupować, przetestowałam go, e, ale ktoś polecił mi, że właśnie ten z Wibo w Rossmannie, który jest, jest jego zamiennikiem i naprawdę jest kozacki.